Widzowie, witajcie w nowym filmie. Jak widzicie, dzisiaj nigdzie nie jedziemy, tylko jesteśmy u nas w Wągrowcu na warsztacie i będziemy robić w naszym Citroenie, co dokładnie?
A będziemy wymieniali wszystkie filtry, zrobimy płukankę silnika. Także pokażemy Wam troszeczkę, jak
Wygląda taki podstawowy serwis.
taki dokładnie podstawowy serwis. Zrobimy, tak jak mówiliśmy, płukankę silnika, spuścimy olej, wymienimy wszystkie filtry. Tutaj mamy też taki ceramizer, który będziemy wlewać na końcu olej i klocki hamulcowe będziemy wymieniali na tylnej osi.
Lewa. Tak, dokładnie.
Także będziemy musieli użyć komputera do cofnięcia zacisków.
Więc będzie ciekawie.
I będzie ciekawie, także zostańcie i zobaczycie, porównamy sobie olej przed, przed płukanką i wlejemy płukankę. Zobaczycie, czy, czy warto, czy nie warto. I pokażemy Wam przykład, jak ktoś tego po prostu nie stosuje i wcale z niedużym przebiegiem wydał kilka tysięcy złotych.
Od.
Od wlania płukanki, bo autko mamy już rozgrzane i zostawiamy to wtedy na dziesięć piętnaście minut. Silniczek sobie pracuje na wolnych obrotach i porównamy sobie olej, jak spuścimy przed i po. Także zajrzymy też kamerą do środka, jak wygląda w środku.
Więc, więc mówiąc wprost, będzie po prostu ciekawie.
Tak. No posłuchajcie, przebieg autka siedemdziesiąt tysięcy z małym haczykiem. Zmiany wykonujemy przy tym samochodzie co dziesięć tysięcy. No zobaczcie, tak wygląda olej. Weźmiemy go tutaj na tą białą kartkę. O. Po, po dziesięciu tysiącach
Ładnie nawet.
nie jest najgorzej, ale porównamy ten olej po wlaniu płukanki.
Ej.
Zobaczymy jeszcze, zajrzymy jeszcze kamerą do środka, jak to wygląda i porównamy to później po wymianie. Zobaczcie, odpalamy kamerę,
Może dużo nie być widać, ale
zapalamy światełko.
Zbyt mało widać, ale nie mamy specjalnych rzeczy do tego.
Czekajcie, przetrzemy jeszcze.
I
O, i można zobaczyć, jak to tam wygląda. Nie wiemy, czy to kamera uchwyci, czy nie.
bo na kamerze, na GoPro trochę słabo to widać.
I troszeczkę tutaj nam teraz paruje, bo silnik jest gorący. Ale zobaczcie, no nie ma za dużo tych osadów, bo stosujemy to, tak jak mówiliśmy, co dziesięć tysięcy.
Tysięcy.
Taką płukaneczkę robimy i ceramizer.
A nie jak niektórzy co dwadzieścia.
No co trzydzieści, no interwały serwisy tak robią co trzydzieści, ale no czy, czy to ma sens? No musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, bo warsztaty mają naprawdę dużo pracy, także lepiej zadbać o swoje auto.
No to pytanie.
I zobaczcie, wlewamy.
No ma taki podobny kolor, to taki nowiutki, nowi. Taka, taka jakby trochę ciemniejsza woda.
Tak, dokładnie.
Żółta. Bardziej.
No słuchajcie, no wlane mamy.
A jeszcze widzicie, tak, tak wygląda nasz olej.
A zobaczymy, jak będzie wyglądał po, po płukance.
Przed tym, a zobaczymy później.
Także y, odpalamy. I zobaczcie, mamy przejechane dokładnie siedemdziesiąt tysięcy
siedemdziesiąt tysięcy sześćset dwadzieścia jeden kilometrów.
kilometrów i odpalamy autko. Teraz sobie popracuję. A mamy fajną godzinę, bo akurat jest trzynasta dwie, także zostawiamy na piętnaście minut.
No trzynaście. No i teraz yy, będziemy wszystko odkładać na miejsce. Wątek to w sumie podstawa. Pakujemy do środeczka kamerkę.
Dobra, a posłuchajcie teraz. No opowiemy Wam trochę o tej profilaktyce, takiej płukance, którą właśnie robimy przy autach. Czy to ma sens, czy nie ma sensu. Naszym zdaniem ma to ogromne znaczenie. I słuchajcie, możemy Wam pokazać na przykładzie Audi, które robiliśmy tutaj ostatnio. Yy, mamy tak. Autko z przebiegiem sto trzydzieści tysięcy. Nie, niby niewielki przebieg, ale serwisowane co trzydzieści, interwały robione co trzydzieści tysięcy. Pierwszy właściciel, serwis serwisowane w A S O. No, klient sprzedawał to autko i poinformował obecnego teraz właściciela, że no mamy tutaj jakieś drobne problemy. Yy, drobne problemy z zapłonem. Jakieś wypadanie zapłonu, nierówna praca na, na biegu jałowym. I teraz zobaczcie. Przy przebiegu stu trzydziestu tysięcy Olej był w tym samochodzie wymieniony raptem cztery razy. Zobaczcie, trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia. Czwarta zmiana oleju, no i do stu pięćdziesięciu tysięcy już nie dojechał. Auto zaczęło naprawdę ciężko palić, yy, fatalnie chodziło na yy, wolnych obrotach. I zobaczcie teraz, powycierane wszystkie ślizgi. Nie wiem, czy to na kamerze będzie dokładnie widać, ale zobaczcie, jakie tutaj są ubytki.
Ale są mega powycierane.
Łańcuch oczywiście rozciągnięty, kolejny łańcuch od pompy olejowej tak samo, łańcuch od kółek wałka wyważającego jednego i drugiego. Że zobaczcie, tu mamy kolejny, kolejne ślizgi. A największą przyczyną całej tej nierównej pracy był y, rozciągnięty łańcuch.
Też tutaj dosyć
I zobaczcie teraz na koło faz rozrządu. Zobaczcie, jakie mamy tutaj luzy.
no bardzo dużo.
Jak wytarte są tutaj powierzchnie, po których to wszystko tutaj pracuje. Środki tak samo, cały okular, fazatory. Także teraz słuchajcie, i główną przyczyną tego było uszkodzone sitko. Zobaczcie, tu jest takie sitko. Bardzo małe, drobne.
Nawet nie wiadomo, nie wiem, czy je widać.
I to sitko przychodzi, wchodzi nam tutaj,
Ale się po prostu rozrywało.
ale rozerwało się siteczko, ponieważ no olej był no przeciągany i to sporo. I ciśnienie oleju po prostu no wypchło nam to siteczko, które się po, poprzytykało od tych nagarów, od tego wszystkiego. No i jak, jak widać, z sitka nie zostało za wiele. Wciągło nam to wszystko tu w kanały olejowe. Powędrowało to tutaj, gdzie jest płaszczyzna wałka. No i niestety straciliśmy sterowanie na rozrządzie. I taka naprawa skończyła się w kwocie kilku tysięcy złotych, a wystarczyło te wymiany oleju robić częściej, stosować też te płukanki.
Częściej.
No spróbujemy Wam to pokazać, jak, jak to będzie wyglądało. Zrobimy ten serwisik olejowy i wymienimy sobie te klocki. Także jeżeli jesteście ciekawi, a części, słuchajcie, bo nie powiedziałem Wam, części to są akurat od Audi A cztery jeden osiem T F S I. Także no nieciekawie to wszystko wyglądało. Autko już jest oddane, także samochód już oddaliśmy do klienta.
A to w, to w sumie jest tylko pamiątka.
No to zostało, żeby klient widział, co było wymienione, za co zapłacił. A słuchajcie, mogę, wrzucimy Wam może parę zdjęć, które mamy tam w telefonie, które były też wysyłane do klienta w czasie przeprowadzonych napraw.
Także zobaczycie, jak tam wrzuciliśmy te wszystkie części nowe.
A jak jakichś słów nie rozumiecie, to piszcie w komentarzach. Chętnie wam odpowiemy.
Dokładnie tak. A możecie pisać w komentarzach, czy stosujecie taką profilaktykę, która ma za zadanie no, oczyścić nam ten silniczek, wypłukać te wszystkie nagary, osady żywiczne, które znajdują się tam w środku.
I właśnie już po tej dziesięcio-piętnastominutowej płukance wjeżdżamy na warsztat do środka, na podnośnik. Musimy spuścić olej, zrobić filtry, klocki i tak dalej. Wkładamy klocki i podnosimy. Pamiętajcie, podkładajcie takie. A tam brakuje ci tam klocka?
Nie mam. No, bo to jest jeden więcej. I to masz dobrze ustawione?
Bo u mnie te... No w sumie nawet jest git. Tylko czekaj, poprawię. O.
No jest super, dobrze.
No to podnosimy właśnie teraz. O. Samochodzik. No chyba wisi się na stanowisko olejowe.
I zaraz zobaczymy, co nam, co nam tutaj wyleci.
Ta skrzyneczka. Okej. I, I odkręcamy, uwaga. Uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. I ile?
I zobaczcie, jaki ciemny olej leci po płukance. A to jest zrobione tylko dziesięć tysięcy kilometrów. Także naprawdę...
Naprawdę ci, co wymieniają, co serwis, jak serwisy wymieniają za trzydzieści, no to i inni, no to.
Dobrze, zostawiamy, niech sobie ścieka. My w tym czasie...
A takie rzeczy mamy.
O, zobaczcie jakie. Gdzie teraz widać różnicę? Tutaj. No, oleju.
To jest ten, co był przed chwilą. To jest ten, co przed, przed pukanką, po pukance.
Ten po płukance.
No i po prostu, który teraz przed sekundą wyleciał. Więc
Różnice są
dużo.
bardzo duże.
Jeszcze raz. To jest przed pukanką, po pukance i po pukance spuszczone. Więc jest różnica.
Tak.
Dosyć nawet spora. A teraz będziemy jeszcze sobie zaraz zmienimy uszczeleczkę. I już nam olej ocieka.
No, a jest dosyć...
No jeszcze troszkę musi tam pokapać.
Jeszcze troszeczkę, musi trochę pokapać i za chwilę bierzemy się za następne kroki.
Tak, to teraz przygotujemy sobie koreczek. Założymy tutaj, zobaczcie, nową, nową uszczeleczkę. Korek jeszcze przemyjemy. Należy te uszczelki za każdym razem wymieniać.
Zmieniać.
Niekiedy też wymieniamy i korki bardzo często. I mamy przygotowany korek.
I jeszcze raz powtórzę, jak czegoś nie wiecie, piszcie w komentarzach, chętnie wam odpowiemy.
Dobrze, ono jeszcze sobie ścieka, także my w tym czasie przygotujemy, pootwieramy filtry.
Chwileczkę. Dobra. Jakiś nożyk gdzieś jest?
Tam, gdzie zawsze są nożyki.
Filtry.
I mamy filtr powietrza, filtr oleju, filtr kabinowy na tą chwilę wymieniamy.
Ale no, na tą chwilę takie filtry.
Na koniec będziemy wlewać jeszcze z takiej oto strzykawki ceramizer. Także o ceramizerze też Wam opowiemy.
No i jeszcze, jeszcze oczywiście klocki hamulcowe będziemy wymieniać później. Ale na początku zajmiemy się filtrami.
Dobra, idziemy.
Więc rozpakować już kabinowe?
Tak, może. I połóż ładnie na tym kartonie, nie?
No. Dobra, ja teraz rozpakowuję filtry. Takie piszcie w komentarzach. Kabinowe filtry. No jak wiecie, to jakie mamy tutaj. Robotę w sumie. A wchodzę. No i widzowie. No i tak to wygląda. Widzicie, trochę jaśniej jest. No niestety nie mam jeszcze lampy.
No, teraz potraktujemy to troszkę zmywaczem, żeby nam tu nigdzie nic nie kapało. No i super. No to zabieramy się teraz za filtr.
Dwie.
Dokładnie.
Terki.
Teraz wyciągniemy filtr powietrza.
Na początku. Później bierzemy się za raczej kabinowe.
Zaraz zobaczycie różnicę pomiędzy tym naszym starym a tym nowym. Ściągać pokrywę i wymieniać filtry. Jak mówiliśmy już wcześniej. Wygląda stary filtr. Nowiutki jest kompletnie biały. Już go zamontowaliśmy.
Tak, środek mamy odkurzony. Nie zdążyliśmy tego nagrać.
A jak widzicie, my już odkręciliśmy przewód, a tam mamy filtr oleju.
Tak, tak, tam jest schowany filterek i zaraz go też.
Tylko musimy się do niego jeszcze dobrać.
Tak. Zaraz będziemy mieli wykręcony.
A to nie takie łatwe. O, ale trochę go może. Tam gdzie końcówka przodu jest, tam jest filtr. No i teraz jeszcze po, już poluźniliśmy nasz ten. Wyciągamy. Uuu.
I zobacz.
Zaraz, zaraz zobaczycie porównanie.
Tak, tutaj mamy nasz
Ej, wyłaź.
stary filtr.
Oleju. No, no nie jest zbyt ładny.
Widzisz, teraz zobacz jaki, jaki, widzisz, ciemny teraz olej wyleciał z tego.
Więc się... No.
Zobaczcie, a tam w środku no zawsze się nazbiera. Ściągamy teraz, wymieniamy filterek oleju. Wyczyścimy sobie, gdzie jest nasz zmywacz.
No, nie wiem, czy go tam nie zostawiłeś. Tu jest.
Zobacz, jest tam jeszcze?
Coś jest. Jeszcze się, jeszcze się przyda. A jeszcze my, myjemy sobie nasz,
Tak, przemyjemy sobie wszystko.
naszą, naszą puszeczkę na filtr oleju.
Tak.
A jeszcze porównanie. Taki jest no, nowiutki, a taki jest stary.
Czekaj, wezmę jeszcze. Wezmę nowy zmywacz tylko.
Więc nie jest jakiś taki. Jest różnica. No jest.
Zobaczcie, ile tego tam w środku jeszcze było.
Było.
Oj, uchlapało nam tu. Ale to nic, dobrze, mamy czyściutko. Ładnie. Co, montujemy nowy filterek, nową gumkę, uszczeleczkę.
Uszczkę.
I co najważniejsze teraz przy tej operacji, Jakub, co trzeba zrobić? Nasmarować
Malować. Gwint. I uszczelkę.
nie, uszczeleczkę.
Uszczelkę, no.
Uszczelkę. Ten oring, który zakładaliśmy. A dlaczego to smarujemy? Żebyś przy przykręcaniu się nie uszkodził.
Nie, już. Tak.
Żeby się ładnie tam to nam sunęło. No to idziemy wkręcać.
No i jeszcze raz. Olej z filtra to jest praktycznie czarny jak smoła, więc... No, a już tych wcześniejszych nie widać. A teraz montujemy nasz filtr. No na razie go nie widać, ale za chwilę wam pokażę. On jest o tam, tam, tam. Głęboko i, za, za, i, za, i go przykręcam właśnie.
Teraz jeszcze zmywaczem.
Teraz filtr mamy przykręcony jeszcze tylko zmywaczem ogarniemy, ale akurat y, ktoś do, do taty dzwoni, więc
Halo?
poczekamy chwilę i za chwilę y, ogarniemy jeszcze resztę. Co robimy tym naszym zmywaczem?
Musimy tu wymyć troszeczkę, żeby nie było oleju. Hmm. No pięknie. Dobrze, i składamy wszystko z powrotem.
Dokładnie. I my wzięliśmy taki sprzęt, dokładnie to jest. W tej śwince jest. To w sumie jest taki lejek do nalewania oleju. Tutaj dopasowujecie po prostu gwint. Tu, ma, tu wlewacie olej i lejecie. A teraz jeszcze czyścimy sobie korek od oleju. O, jak widać.
I mamy ładny, czyściutki.
I zostańcie z nami, ponieważ yy, nie, ja też niedługo będę jak, jakąś coś robić.
Tak. Na swojej wysokości, nie?
Tak, dokładnie.
A na razie jesteś troszeczkę za...
Możecie się już domyśleć, co będziemy robić.
Także Kuba będzie pracował przy klockach za chwilę.
Dokładnie. I I właśnie do tego to służy. To jest lejek. Jak widzicie. Lejemy sobie normalnie lej. Olej. Olej sobie lejemy. A w tej skrzyneczce tamtej, o tam dalej w tle, yy, po prostu.
Są różne, różne końcówki do różnych aut.
Yy, I też, i też różne przejściówki.
Olej i dodamy jeszcze tutaj ten ceramizer, który też służy, zmniejsza tarcie, zmniejsza zużycie paliwa. No co do tego paliwa to ciężko jest tutaj cokolwiek powiedzieć, ale,
Ale zawsze coś.
ale swoje zadanie spełnia. Głównie pokrywa wszystkie powierzchnie cierne, zmniejsza, zmniejsza nam tarcie. Płukaneczka nam po prostu pięknie wypłukała ten silnik. Dobrze, spróbujemy Wam jeszcze pokazać.
Sama nazwa wskazuje, że płukanka, no coś musi pukać.
Tak.
No i puka silnik.
Płuka silnik, dokładnie.